Pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos. Rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos. Rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. Nie chcemy już od was uznania, ni waszych słów, ni waszych łez. Już skończył się czas kołatania do waszych serc, do waszych pies. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos. Rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos. Rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos.
Powiedziałaś, że Polska przestała istnieć jako państwo. Dobrze, ale przecież żyli chyba wtedy jacyś, no jak się to mówi? Aha, patrioci. Tacy Polacy, którym nie podobało się to, że Rosjanie czy Niemcy rządzą naszym krajem.
Oczywiście, Grzesiek, masz rację. Polska przestała istnieć jako państwo, ale nie przestał istnieć naród polski. Było wielu takich ludzi, którym nie podobała się ta sytuacja i chcieli walczyć z wojskami zaborców po to, by obalić obce rządy i odzyskać wolność.
Jeszcze Polska nie umarła, kiedy my żyjemy. Co nam obca moc wydarła, szablą odbijemy.
No i co? Co było dalej? Długo tak Polacy walczyli o tę wolność?
Długo, bardzo długo. Chyba ponad sto lat, tak?
Mhm, dokładnie sto dwadzieścia trzy lata.
sto dwadzieścia trzy lata?
Wyobraź sobie, że w tym czasie było wiele walk, które dziś nazywamy powstaniami. Ludzie organizowali się w oddziały zbrojne i chwytali za broń. Do walki stawali mężczyźni, a często nawet młodzi chłopcy, którzy tak bardzo pragnęli wolnej Polski, że w walce o nią oddawali swe życie.
A pamiętasz, ile było tych powstań, w których Polacy walczyli o wolność?
Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że najważniejsze były trzy. Powstanie kościuszkowskie, listopadowe i styczniowe. Dobrze?
Bardzo dobrze. Te trzy powstania to były trzy wielkie próby uczynienia naszego kraju wolnym. W czasie walk setki tysiące żołnierzy zginęło za wolność ojczyzny. Niestety powstanie kościuszkowskie nie powiodło, nie powiodło się. Upadło również listopadowe. Mimo niepowodzeń Polacy nie poddawali się. Wierzyli, że wolność kiedyś nadejdzie. W końcu wybuchło powstanie listopadowe, ostatnia próba zrzucenia kajdan niewoli.
Nie noszą lampasów, lecz szary i strój. Nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Bo idą, a w słońcu kołysze się stal, zwierzęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.